Dzień 25 rano. Nowenna do Boga Ojca. Modlitwa wstępna na podstawie modlitwy siostry Eugenii. O mój Ojcze Niebieski, jak jest słodko i miło wiedzieć, że Ty jesteś moim Ojcem, a ja Twoim dzieckiem. Przede wszystkim wtedy, gdy niebo mojej duszy jest czarne, a mój krzyż jest zbyt ciężki, odczuwam potrzebę, aby Ci powiedzieć: Ojcze, wierzę w Twoją miłość do mnie. Ojcze, Ty wiesz wszystko, Ty widzisz wszystko, Ty znasz mnie lepiej niż ja znam samą siebie. Wszystko możesz i kochasz mnie. O mój Ojcze, ponieważ chcesz, abyśmy prosili Cię o wszystko, przychodzę z ufnością prosić Cię z Jezusem i Maryją o... Należy wymienić łaskę, o którą się prosi. W tej intencji ofiaruję Ci w jedności z ich najświętszymi sercami wszystkie moje modlitwy, ofiary i umartwienia oraz największą wierność moim obowiązkom. Udziel mi światła, siły i łaski Twojego ducha. Umocnij mnie w tymże duchu tak, żebym nigdy nie straciła, nie zasmuciła ani nie osłabiła go we mnie. Mój Ojcze, proszę Cię o to w imię Jezusa Chrystusa, Twego Syna. Amen. Dzień pierwszy. Pragnienia Boga Ojca. Ojciec też ma swoje pragnienia i prośby do nas. Wypowiedział je siostrze Eugenii Ravasio. Bóg Ojciec mówi do swoich dzieci, strona 21. Mówię do was nieustannie, powtarzam wam na wszelkie sposoby, że was kocham, że chcę być poznany, kochany i czczony w sposób szczególny. Pragnę, aby ludzie mnie poznali i odczuwali, że jestem blisko każdego z was. Pamiętajcie o ludzie, że chciałbym być nadzieją całej ludzkości. Czy już nią nie jestem? Gdybym nie był nadzieją człowieka, człowiek by zginął. Jednak niezbędne jest, abym był znany, żeby pokój, ufność i miłość wstąpiły w serca ludzi i doprowadziły do połączenia ich więzią z Ojcem nieba i ziemi.
Boski Ojcze, słodka nadziejo naszych dusz, bądź znany, czczony i kochany przez wszystkich ludzi. Boski Ojcze, nieskończona dobroci objawiająca się wszystkim narodom, bądź znany, czczony i kochany przez wszystkich ludzi. Boże Ojcze, dobroczynna roso dla ludzkości, bądź znany, czczony i kochany przez wszystkich ludzi. Litania do Boga Ojca. Ojcze nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Ojcze nieskończona potęgo, zmiłuj się nad nami. Ojcze nieskończonej czułości, zmiłuj się nad nami. Ojcze głębio miłości, zmiłuj się nad nami. Ojcze mocy łask wszelkich, zmiłuj się nad nami. Ojcze w blasku zmartwychwstania, zmiłuj się nad nami. Ojcze światłości pokoju, zmiłuj się nad nami. Ojcze radości zbawienia, zmiłuj się nad nami. Ojcze coraz bardziej ojcowski, zmiłuj się nad nami. Ojcze nieskończonego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Ojcze nieskończonego blasku, zmiłuj się nad nami. Ojcze ocalenie zrozpaczonych, zmiłuj się nad nami. Ojcze nadziejo modlących się, zmiłuj się nad nami. Ojcze okazujący czułość w każdym cierpieniu, zmiłuj się nad nami. Ojcze, za najsłabszymi dziećmi prosimy Cię. Ojcze, za pogrążonymi w rozpaczy prosimy Cię. Ojcze, za najmniej kochanymi prosimy Cię. Ojcze, za dziećmi najbardziej przygnębionymi prosimy Cię. Ojcze, za dziećmi, które Cię nigdy nie poznały, prosimy Cię. Ojcze, za dziećmi najbardziej opuszczonymi prosimy Cię. Ojcze, za dziećmi zrodzonymi w największym bólu, prosimy Cię. Ojcze, za dziećmi, które walczą o Twoje królestwo, prosimy Cię. Módlmy się. Prosimy Cię, Ojcze, za dziećmi, za każdym dzieckiem, za wszystkimi dziećmi. Obdarz nas zbawieniem i pokojem w imię krwi Twojego Syna Jezusa i w imię bolesnego serca Maryi, Jego i naszej Matki. Amen.
Modlitwa świętego Karola de Foucauld. Mój Ojcze, powierzam się Tobie. Uczyń ze mną, co zechcesz. Cokolwiek czynisz ze mną, dziękuję Ci. Jestem gotów na wszystko. Przyjmuję wszystko, aby Twoja wola spełniała się we mnie i we wszystkich Twoich stworzeniach. Nie pragnę nic więcej, mój Boże. W Twoje ręce powierzam ducha mego z całą miłością mego serca. Kocham Cię i miłość przynagla mnie, by oddać się całkowicie w Twoje ręce z nieskończoną ufnością, bo Ty jesteś moim Ojcem. Amen. Maryjo, pomóż nam żyć na chwałę Ojca. Bądź pozdrowiona, umiłowana córko Boga Ojca. Bądź pozdrowiona, Matko Syna Bożego. Bądź pozdrowiona, oblubienico Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Amen.